Dobra, czołem. To mugox. I zgodnie z informacjami, które posiadam, to tutaj właśnie znajduje się drugi poziom z Lee. Więc zajrzyjmy tutaj. Jest tutaj. Jakbym chciał, mógłbym sobie zregenerować zdrowie. Wyregenerować zdrowie. Wystarczyło chwilę zaczekać. Wow. Tutaj możesz zdobyć siłę życia oraz moc. Okej. I masz wystarczającą ilość lumsów, aby wejść. No to wchodzimy. Time Race! 3, 2, 1. Dlaczego nie przetłumaczyli wszystko? Oh my. Wiecie, że mogli to przetłumaczyć wszystko, tylko ja nie mam legitnej wersji polskiej. Takiej z płytki zainstalowanej. Tylko spolszczenie wgrane. <laughs> Dlatego może nie działać. Oh crap. Dobra, mamy wszystko jak na razie, I think. A, był checkpoint, więc I'm fine. Do tego wydaje mi się, że Rayman przyspieszył. Timer natomiast nie, więc trochę cheaty. <laughs> Ale okej, <laughs> to nie przeszkadza. Będzie mi łatwiej. Nie tracimy zdrowia, będzie łatwiej. Mogę próbować, ile wlezie. Dobra, chwileczkę musiałem pośmigiełkować. Albo lepiej Co? Wytimingować chciałem powiedzieć, ale nie wiem, czy to jest słowo. Wymierzyć, o! O to mi chodziło. Lepiej wymierzyć skok. A za dużo czasu to tu mi nie pozostaje. Mam jedynie nadzieję, że nic nie pomijam po drodze, bo byłoby przykro. Pretty sad. Gdyby tak było. Ale wiecie, może wszystko będzie dobrze. No, nie wiedziałem, że to tak skręci. Nagle. A jakbyśmy nawet mieli mieć drugie podejście, to nie jest to wielki problem. Bo za drugim razem nie muszę już zbierać lumów, więc... Gitara. Jeszcze nie wiem, czemu kamera mi się obraca. Po prostu ona chce, żeby mi się nie udało. I nie mówię tutaj o Lee jako ona, tylko o kamerze jako ona. Prawie mi się udało to zrobić. Natomiast teraz muszę chyba czekać. Nie. Chyba muszę. Co nie jest zbyt przyjemne. Nikt nie lubi czekania. Chyba że mamy granie na czekanie. Udało się. Nie wiem, czy powinno mi się to udać, ale udało się.
Troszeczkę skupienia. <laughs> Żeby teraz się nie zwalić do wody czy coś. Dawaj mnie to. Wygląda, jakby to ona może rozrzucała te lumsy. Jakby nie mogłem ich dać od razu, jeżeli ona to robi. Ej, mamy wszystko. Good job, me. You made it, Rayman. Dobra robota, byłeś bardzo szybki. 3 minuty 1 sekunda. Nie, nie. Dziękuję za czas, ale zasłużyłeś na... No super, mamy złotą pięść. Chyba za każdym razem, jakbym tu przyszedł, to bym dostał złotą pięść. But I don't really care. Jedyne, co nam pozostało, to pójść do ostatniego poziomu. Zapiszmy grę. W którą to stronę się szło? Chyba w tą. No i mamy to. Statek więzienny, ostatni nasz poziom. I pierwszy zarazem. Brzytwobrodego odwiedza wyjątkowy gość. Co to za admirał? G. Rayman zatruwa ci życie? Mam antidotum. Taki sprzedawca. Wyposażonego w specjalny dopalacz nic nie powstrzyma. Możesz nim sterować sam lub włączyć automatycznego pilota. Potrafi zabijać, zgniatać, niszczyć, torturować, urywać uszy. Najgorzej. Jego nogi są zaprogramowane do miażdżenia uciekających ofiar. Krótko mówiąc, robi wszystko oprócz gotowania. Nie zapomnij, jak nazywa się to cudo. Grolgot! Czas na decyzję, czekają mnie jeszcze inni klienci. Mając to, mógłbym zniszczyć Raymana. Zgnieść, zmiażdżyć. Biorę. Nie będziesz żałował. Oto twoje pieniądze, okrągła sumka. Możesz przeliczyć, jeżeli coś tam. Och, przecież ci ufam. Pop, <laughs> można wyjść od razu. <laughs> Fajnie. <laughs> Yeah, sure. Będzie cutscenka znowu? Nie, <laughs> będzie znowu cutscenka. Dobra, lecimy to teraz. Może być ciężko złapać wszystko. Może być ciężko w ogóle wysterować. I guess moje pięści nie przetrwają tego. Powinienem trochę zwalniać czasami, I guess. Tracę głos, o nie, za dużo nagrywania na raz. No okej, mam cię.
Ciebie też. Długi jest ten zjazd, panowie i panie. Mam nadzieję, że nie, bo nie chce mi się go powtarzać tyle razy. Ile będzie trzeba. No okej, daleko już doszliśmy. Nawet. To teraz mogę troszeczkę szybciej lecieć, bo już się nie martwię o lumy. Wcześniej trochę zwalniałem, ale teraz już nie muszę. Mogę iść z pełną mocą. Full power! Ale już nie bardzo. Teraz trzeba troszeczkę zwolnić. Żeby znowu się nie zwalić tutaj gdzieś. Ominąłem dwa. Jak będzie zielony, to mam nadzieję, że też go ominę. Okej. Rozumiem, że muszę go powtórzyć teraz. O nie! I co my teraz zrobimy? Wydaje mi się, że między obszarami jest jednak jakiś checkpoint. Nie to chciałem zrobić. Ale cóż poradzić. Hop. Hop. Gdzie to? Okej, nie mam za bardzo sterowności w powietrzu. To jest nieciekawe. Za mało kontroli, a nie można też i śmigiełka włączyć, żeby jakby dostać więcej sterowności nad postacią. Oh well. Cóż począć. No fajnie, tamtego nie zebrałem, tego też nie, tego też nie, tego też nie. Okej. Auć. Nie potrzeba Golgota, żeby pokonać Raymana. Wystarczy <laughs> tamto narzędzie tortur jakkolwiek, czymkolwiek ono nie jest. O, czemu pocisk mi poleciał tak w górę wysoko? Ja nie wiem. Czyżby na górze były ukryte cele? Może. Okej, zdobyłem tego nie zdobyłem. W ogóle ciężko tym wysterować. Trzeba hamować. No, trzeba hamować. Nie da się tego ukryć. A jednak w pewnych momentach chciałoby się przyspieszyć. Jak na przykład przy tamtym skoku. Bardzo daleki się to skok wydaje. A ciężko wymierzyć jednak w tamtego luma jednego i może być problem ze zdobyciem jego. Ale cóż, no cóż.
Postaramy się. Okej, mam go. Teraz ty, mam cię, okej. <laughs> Mam chyba wszystko do tej pory. Oj, z tej sekcji. Bo jest jeszcze pierwsza sekcja. Nieszczęsna. Dobra, guzik wciśnion. Lum zebron. Podoba mi się, że ten motyw się przewija. A fajnie, że trafiłeś, Raymanie. Fajnie, że auto-aim zadziałał tym razem. Okej, na tym zjeździe jest całkiem dużo lumów. Oj, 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 uważaj. Okej. Nie wiem, czy bym spadł, ale lubię sobie powtarzać, że to, co zrobiłem, było mądre. Okej, tym razem się udało. Teraz możemy sobie zjechać tu dookoła. I guess. Dziwnie się steruje tutaj. Nie wiadomo, które to jest które kierunek. Kiedy kamera już za nami nie podąża. Dobra, jeszcze jeden spin. I sobie może zabierzemy tego ostatniego lumencję. No i tak muszę powtarzać, więc nawet jakbym tu spadł, to nie problem. Jednak wolałbym nie spadać. No ale dobra. Niech będzie. Będziemy powtarzać zjazd, okej. Co to za konsola? Co to za brak muzyki dla mnie? Mogę coś z tym zrobić? Tak średnio powiedziałbym. Mogę coś tu zrobić? Okej, tam mamy rzeczy do zbierania. Więc I guess I should. No, tam jest jakaś piątka. Tylko jak ją zdobyć? Przecież mogę złapać się uszami. Oj, uszami? Łapami swoimi, co prawda, ale no. Ale dalej mogę to zrobić. Jest mi to dane, taka opcja. Więc sobie to zrobimy. I nie wiem, co teraz. Nie chce mi się, kurde, iść. Tak se skrócę. A co? Kto mi zabroni? Wy mi zabronicie? Nie macie nic do powiedzenia, dopóki ten film nie zostanie wrzucony. <laughs> Cześć ty. Ojojojojoj, ojojojojoj. Dlaczego on ma jakieś takie dziwne rzeczy jak miotacz płomieni? Auć. Nie potrzebujesz Grolgota, żeby mnie zgnieść. Okej, to działa. Zanim się podpalę, to on ucieka. Ewakuuje się. O, fajnie, że za mnie wskoczyłeś. To było sprytne z twojej strony, ci powiem.
Dobra, gin już, kurde. Przedobrzyłeś tutaj. Nadużywasz mojej gościnności i kurde. Potem są takie dziwne, nieprzyjemne sytuacje. Złota pięść. Jakkolwiek mi to pomogło. A. Więc jednak trzeba tu zejść. Tego się nie spodziewałem. To mi wysuwa most na górze prawdopodobnie. Bo tak to widzę design tego poziomu. Zresztą moglibyśmy się rozejrzeć, co się dzieje. Dobra, wchodźmy na górę. Pretty sure that's what we gonna do. To nic nie dało? A, coś to dało. Lecisz na pocisku, coś tam, coś tam, za pomocą klawisza Ctrl stabilizuj lot. Oj, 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 jak się dziwnie lata. Były tu żółte lumy, co prawda? Nie mylę się. Okej, to jest dziwne. No ale to jest też tradycja. Nie rozumiem, co Control za bardzo robi. I'm not in control. <laughs> Dobra, łatwiej byłoby określić, czy jest ok. Jakbyśmy... O, hej, lum tam jest. Jakbyśmy zebrali wszystko na początku, to może... Może byłoby ciutkę łatwiej? You know. You never know. Of this kind of things and stuff. I zapętlam się na angielski, więc należy włączyć, uruchomić poprawkę. O, ten jeden będzie, kurde. Nie wiem teraz, jak to powiedzieć po polsku. <laughs> Od razu mi się pomyślało, bane of my existence. Dobra, to chyba wszystko. Mam nadzieję. Ileśmy tam ominęli? Z piątkę na początku? Tam się otworzy? Nie, muszę wlecieć tu. Lumy mówią tędy. Lumia mówi tędy. Lumia to taka mumia wśród telefonów. Czy tam był czerwony lum, gdzie się za mną pojawił? Nie jestem pewien. <gasps> Oh no!
Jeszcze raz. Tym razem bez... Kurde, nie wiem czego. Ale bez tego. Mniej tego. Mniej porażek poproszę, zamawiam. To był czerwony lum. Jak ja go ominąłem? Nie wiem. Bom! O hej, złote pięści, żegnajcie. Mogłyście się przydać, ale jednak się chyba nie przydacie. Bo zebrać wszystko tutaj tak za jednym razem, to nie jest prosta rzecz. Ale może te czerwone się uda zebrać. Dla bonus health. O, okej. Udało się. Pragnę zauważyć, że udało mi się je zebrać. Dobra, jesteśmy mniej więcej tu, gdzie były te czerwone lumki. No i kolejne mamy. Czyżbyśmy się uszykowali do ostatecznego starcia w końcu? Okej, wylatujemy teraz na zewnątrz. Mam full życie. Zostało mi 10 lumów do zebrania. Które mogły lub mogą nie być na początku. I don't even know. A i tak, zaczynam od początku. Nie, nie zaczynam od początku. Zaraz, gdzie ja jestem? Okej, zaczynam od początku, nieważne. Zgubiłem się. <laughs> Pomocy, ratunku. Policja, gdzie ja jestem? Yes! Nie wiedziałem, że to strzela jakimiś laserami. Gdzie jest ta dziura? Nie, to nie jest ta dziura. <laughs> Ratunku, jak się tam wchodziło? Pomocy. Jak nam przysmaży na chwilę pocisk, to wtedy tracimy możliwość latania. That's kinda dangerous. But jakoś to się nam może uda, może. Dobra. O! Widzę, że tam coś jest. But jak tam wlecieć? Okej, tak tam wlecieć. Po prostu. Jak tam wlecieć? Po prostu tam wlecieć. Okej, jesteśmy dalej. I przez chwilę wiatrak był włączony. I mam nadzieję, że się nie rozbije za chwilę. Oh yeah! Czerwone lumy. Kinda good. Potrzebowałem ich. Może troszeczkę. Ostrożnie, bo zginiemy tutaj.
Dobra, jesteśmy gdzieś tutaj mniej więcej, gdzie mi się dedło. Teraz pytanie, co ja mam zrobić? Wydaje się, że wlecieć tu. Okej, udało się. Piątak to jest szansa, że to jest to, co zostawiłem. Czy chcesz zapisać grę? Tak, pewnie. Zapiszmy grę. Wait, nie wziąłem tego? A nie, okej. Oj, wziąłem. 5 mi brakuje. Kolego, ostrożnie. Nie, znowu ten cutscenka, dlaczego? Wiecie, co jest najgorsze? Że trzeba będzie jeszcze raz przejść cały ten poziom. Dlatego, że zgubiłem coś w pierwszej sekcji i doszedłem do, kurde, checkpointa. Dobra. Bez gadania po prostu to zrobię. Zobaczycie sobie, jak to zbieram. Albo nie. Zobaczymy. A no tak, przecież zostało mi jeden tutaj. Zapomniałem o nim. No i teraz możemy sobie wejść do środka. No dziwne tutaj, że tu jest globox na celowniku. Na ekranie ładowania, ale okej. Dobra, skoro zebraliśmy prawie wszystko. To już chyba nam zaliczyło jako wszystko. Dobra. Mogliście sobie spauzować i przeczytać, ale ja wam przeczytam teraz. Wszystko. 1000 żółtych lumsów tworzyło rozbite przez piratów serce świata. Zawierają one ponadczasową mądrość. Im więcej ich zbierzesz, tym więcej się nauczysz. Możesz dostać się do tajemnic tego świata, wciskając F1, ten menu, w którym jesteśmy teraz. <laughs> Po pierwsze musisz wiedzieć, że wszechświat zbudowany jest z energii. Wszystko, co się wokół ciebie porusza, wszystko, co żyje i myśli, czerpie życie z malutkich, magicznych światełek, które nazywamy lumsami. Istnieją 4 rodzaje lumsów. Najważniejsze z nich są żółte i jest ich 1000. Żółte lumsy dają wiedzę każdemu, kto je zbierze i potrafią otwierać drzwi do nieznanych miejsc. Czerwone lumsy są pełne życiowej energii. Mogą przedłużyć twoje życie. Kochają je piraci. Zniszcz ich, a będziesz mógł zabrać dla siebie wszystkie skradzione przez nich czerwone lumsy.
Szkarłatne lumsy zapewniają światu spójność, bez nich nic nie byłoby stałe lub widzialne. Za pomocą swojej magicznej pięści możesz skakać i chwytać się ich jeden po drugim. Niebieskie lumsy zawierają pierwszy oddech. Są początkiem wszelkiego życia. Każde stworzenie otrzymuje w dniu narodzin swojego niebieskiego lumsa i posiada go aż do śmierci. Zaraz, zaraz, czyli jak pływaliśmy, to zbieraliśmy... Oh boy. Zbieraliśmy niebieskie lumsy, to były jakieś zwłoki czyjeś? Do tego są jeszcze zielone i srebrne lumsy, więc jest ich 6 rodzajów. Pewnego dnia lumsy skupiły swoją energię w jednej myśli, a ich świadomość dała życie dziwnemu i cudownemu Polukusowi. Jego moc jest tak wielka, że jego najmniejsze marzenia lub pragnienia stają się prawdą. Polukus postanowił użyć swoich mocy, aby sprowadzić do tego świata ludzi. Rozpoczął od magicznych istot i wymarzył sobie wróżki. Są one jego emisariuszkami. Następnie stworzył srebrne lumsy. Następnie stworzyły srebrne lumsy, które dają ci specjalną moc. Dobra, to teraz mówię o tych srebrnych. Okej. Powiedzmy, że początkowo były 4. I potem powstały nowe rodzaje. Polukus stworzył następnie Tinsinów. Mają oni odkryć wszystkie drogi tego świata. Znają każde sekretne przejście i mogą zaprowadzić cię do portalu, gdzie zbiegają się wszystkie ścieżki świata. Następnie stworzył prostsze istoty ludzi. Prostsze... Czy tak się pisze prostsze? Prostsze przez RZ? Najpierw był Clark. Jego ogromna siła okazała się bardzo pomocna w kształtowaniu krajobrazu przy zamienieniu pagórków w monotonne równiny i poskramianiu zbytnio rwących rzek. Po nim pojawił się uroczy Globox i jego rodzinka. Czyż oni nie są słodcy? Nawet mędrcy nie wiedzą, o czym myślał Polukus, gdy ich tworzył, ale z pewnością dało sobie znać jego ogromne poczucie humoru. Polukus zakończył swoje dzieło, ożywiając mnogość fantastycznych stworzeń, takich jak Murphy, latająca encyklopedia, czy też przerażający Eig, który spędza czas upijając się dziwnym wywarem, fermentującym w głębi moczarów. Co to za Eig? Niestety Polukus nie mógł kontrolować wszystkich swoich stworzeń. Jego koszmary i złe myśli zrodziły osobliwe bestie, tak więc uważaj, aby się z nimi nie spotkać i unikaj wszelkich koszmarów, które możesz napotkać podczas swoich podróży. Po stworzeniu wszystkich istot żyjących w tym świecie trudniejszym zadaniem było stworzenie czasu. Tak więc Polukus udał się do miejsca, w którym spotykają się bogowie wszystkich światów i razem zaczęli śnić o przyszłości. Aby zostać ostrzeżonym o wszelkich problemach, jakie mogły się zdarzyć, Polukus wysłał w 4 zakątki świata 4 magiczne maski. Zanim go opuścił, wyjaśnił wróżkom, że zebranie razem wszystkich czterech jest jedyną rzeczą, która przywoła go z powrotem.
Ponieważ nie chciał być niepokojony przez byle kogo, Polukus stworzył niezłomnych strażników, którzy mieli strzec masek. Obdarzył ich ukrytymi słabymi punktami, które mógł odkryć i wykorzystać jedynie prawdziwy wojownik. Okres, który nastał tuż po odejściu Polukusa, był czasem cudów. Ludzie nauczyli się rozmawiać i kochać przyrodę. Ich duszy dotykał powiew wolności. Wszyscy żyli w harmonii aż do czasu lądowania piratów. Jak wiesz, piraci rozbili na kawałki serce świata. Chcą uczynić nas niewolnikami i zatrzymać dla siebie całe nasze bogactwo. Są bezdusznymi potworami, dobrymi tylko w jednej, jedynej rzeczy. Wykradaniu naszych snów, których sami nigdy, nigdy nie będą mieć. Musisz zbudzić Polukusa. Jedynie on może ci pomóc pokonać piratów. Tak więc jak najszybciej zbierz razem 4 maski, gdyż inaczej świat, który znamy, na zawsze pogrąży się w bólu i cierpieniu. Stałeś się bardzo mądry. Nadszedł czas, aby odkryć przed tobą zagadkę, na którą nie zna odpowiedzi żaden mędrzec. Tą zagadką jesteś ty sam. Nikt nie wie, skąd pochodzisz i kim byli twoi rodzice. Pośród wszystkich mieszkańców jesteś jedynym, którego nie wyśnił Polukus. Tylko ty otrzymałeś od wróżek moce. Niektórzy postrzegają cię jako wybrańca bogów. Kto wie? Brakuje nam tylko jednego Lumsa. I niestety nie mamy łatwego wyjścia z poziomu, więc będę musiał go chyba przejść. Anyways, widzimy się w kolejnym poziomie. Jako że to jest ostatni boss fight, to po prostu tam się spotkamy. To ja tak w sumie powiem, że zdecydowałem, że reszta jednak będzie w kolejnym odcinku, więc do zobaczenia w kolejnym epizodzie. Tam zajmiemy się ostatnim bossem. Pa, pa!